Szanowanko, dzisiaj weźmiemy się za polerkę szyby w tej oto padace. Generalnie szyba jest dosyć stara, ale ee, teraz tak. Parę lat temu, jak sobie spawałem maskę, jak tutaj gdzieś były ubytki od rdzy i trzeba było kawałek naspawać, niestety niczym nie zabezpieczyłem szyby i trochę odprysków wtopiło się na mniej więcej tej wysokości, co powoduje, że nawet po założeniu nowego pióra wycieraczki na tych e, wtopionych fragmentach po prostu od tego robią się smugi na szybie. Wycieraczka tutaj nie dolega idealnie, nawet czuć je pod palcem. Te takie wypustki. No i powoduje to gorszą widoczność, zwłaszcza w okresie zimowym, kiedy szyba przymarza i nie da się jej ładnie zetrzeć. Więc dzisiaj postaram się w jakimś tam stopniu, zapewne niewielkim, ale jednak w jakimś, a prawie że bezkosztowo, z tym zawalczyć. No i zacznę od tego, że szybę trzeba umyć, żeby nie polerować na tym brudzie, który tutaj jest. Teraz jest usyfiona cała. Więc myjemy szybę i przystępujemy do dalszej części pracy. No, to szybka jest kilka razy umyta. Najpierw gąbką i dużą ilością wody z ogólnego brudu, a później jeszcze płynem do mycia szyb dodatkowo. Więc można przyjąć, że jest na tyle czysta, że można zacząć polerowanko. I teraz tak, polerowanko będzie przy użyciu tlenku ceru robione. A on jest dosyć brudzący, więc jak tam macie jakąś, jakieś wrażliwe uszczelki, czy plastiki, czy lakier wokół, to warto byłoby to zabezpieczyć. Ja się postaram po prostu z grubsza nie nachlapać, mi to nie przeszkadza, to jest stara padaka, więc może się nawet pobrudzić. No ale generalnie warto zadbać o jakieś zabezpieczenie okolic, żeby się nie syfiło. No i teraz tak, będziemy potrzebowali takiego dysku polerskiego, takiego jakby filcowego, jakiegoś pojemniczka, żeby sobie rozrobić, bo ja mam tlenek ceru w formie proszku zwykłego. Tak się rozrabia z wodą, żeby była taka w miarę gęsta masa. Ale są też e, te różne już rozrobione formy, w formie jakiejś tam pasty czy płynu. I wtedy takie coś nakładamy na szybę bez rozrabiania. A ja mam taką, takie coś, że ze zwyczajną wodą po prostu to rozrabiam na taką w miarę gęstą pastę. I taką pastę wówczas nakładamy na szybę i polerujemy. Pasta nałożona, także będziemy polerować. Warto byłoby zwrócić uwagę, żeby nie przegrzewać za bardzo szyby, więc można by sobie pirometrem co jakiś czas sprawdzać, ewentualnie polewać wodą.
No i teraz tak, kwestia obrotów. Tam niektórzy zalecają mniejsze, inni większe. Ja zacznę od mniejszych, z dosyć dużym naciskiem trzeba to robić, bo szyba jest twarda. Więc jak jest szlifierka sam, yy, znaczy polerka, tam szlifierka sama sobie, w sobie jest ciężka, to jest dobrze, ale jeszcze można tak wręcz sporym ciężarem własnego ciała na nią naciskać, żeby ta siła docisku była dosyć konkretna. Tak więc zacznę sobie, nie wiem, od prędkości na przykład na dwójeczce, a później jeszcze spróbuję na trzy cztery, jak nie będzie zadowalających efektów. Także zobaczymy. No i tak wygląda po polerowaniu. Zacząłem od dwójeczki, skończyłem na trzy cztery prędkości obrotowe yy, polerki. Zaraz zmywamy to wodą i zobaczymy, czy jest jakikolwiek efekt. No i jest efekt końcowy. Paradoksalnie u mnie wyszło gorzej po polerce niż było, ale to z tej prostej przyczyny, że po prostu, tak jak mówiłem, podczas spawania wtopiło mi się sporo odłamków, odprysków w szybę i teraz te wszystkie odpryski wypełniły się taką tym bialusieńkim tlenkiem ceru. Nie wiem, czy to jest na filmie widoczne, bo to są takie drobniusieńkie kropeczki, ale generalnie są. Natomiast takie pomniejsze ryski w mojej ocenie trochę ich ściągnęło, nie wszystkie, część zostało, ale jest jakby lepiej, więc ogólnie w standardowym przypadku powinno pomóc, a u mnie, cóż, uwydatniło nieco te odpryski, choć mam drobne wrażenie, jakby były nieco mniej wyczuwalne pod palcem, więc być może w połączeniu z pracą wycieraczek ulegnie to poprawie. No ale cudów nie, nie można się było spodziewać. Skoro były wtopione odpryski, no to wiadomo, że się nie spoleruje szyby na pełną przejrzystość. Więc ogólnie innym polecam, gdyż środek jest bardzo tani, a sama naprawa, jak widać, dosyć prosta do zrobienia. Więc więcej filmików nadchodzi. Pozdrawiam, cześć.